Czternastego stycznia 2017 roku ukazało się nagranie znanego wszystkim skądinąd badacza Briana Foerstera. Amerykanin po raz kolejny pokazuje dziwną, żeby nie powiedzieć szokującą czaszkę starożytnego dziecka. Oczywiście nie byłoby w tym nic niezwykłego, gdyby nie fakt, że mumia posiada bardzo wielką pojemność czaszki oraz jest wydłużona w stosunku do ludzkiego egzemplarza. W kwestii jej anatomii Brian stwierdza bardzo ważną rzecz. Mianowicie jej nachylenie względem zaczepu kręgosłupa jest ekstremalnie pochylone. Zdaniem badacza możemy założyć, że jakiś procent skrzywienia czaszki względem pionu kręgosłupa jest wynikiem ułożenia pośmiertnego, ale nawet biorąc to pod uwagę, nie można się powstrzymać od zdumienia, z jak odmienną rasą mamy tu do czynienia. Jednak idąc dalej, wiadomo nam, że w pierwszej fazie wzrostu dzieci mają stosunkowo duże oczy. Jednak w tym wypadku są one wprost ogromne. Mało tego, nawet płat czołowy jest nachylony pod niebywałym kątem, tak jakby go wcale nie było. Cała ta sytuacja jest o tyle ciekawa, że w przypadku tej konkretnej czaszki można wykazać rzeczywiste podobieństwo do starożytnych figurek znajdowanych choćby w Iraku. A ten przez wielu uznany został za kolebkę ludzkości. Biorąc pod uwagę mnogość tego typu znalezisk, nie ma co się dziwić, że wiele osób wierzy w to, że w dalekiej starożytności istniały rasy mogące być efektem krzyżowania się biblijnych synów Boga z córkami człowieczymi. Czaszki z Paracas, czaszka Gwiezdnego Dziecka i wiele innych tajemniczych skalpów mają prawo zaprzątać nasze myśli, choćby i tylko do momentu, gdy naukowcy przestaną negować ich istnienie i zabiorą się do swojej pracy z otwartym umysłem, a nie w strachu przed stratą oparcia w oficjalnej wersji.